Ten film będzie zupełnie inny niż wszystkie do tej pory. Chciałbym pokazać Wam, jak portal pudelek kropka p l ukradł moje zdjęcie i wykorzystywał je do publikacji na swoim portalu do różnych artykułów. Oczywiście ja nic o tym nie wiedziałem, nigdy nie dałem pozwolenia, aby te zdjęcie było publikowane na tym portalu, a co śmieszniejsze, nikt nawet nigdy nie zapytał mnie o to, czy daję pozwolenie, żeby te zdjęcie było używane na tym portalu. Ale zacznijmy od początku. Zdjęcie powstało w dwa tysiące dziewiętnastym roku na koncercie w Olsztynie. Był to ten słynny występ, na którym Mata zagrał od razu po swojej maturze. Ja wtedy robiłem zdjęcia na całym koncercie S B M. Udostępniłem później te zdjęcia Michałowi, żeby wrzucił je na swojego Instagrama. Oczywiście miał na to moje pozwolenie, oznaczył mnie też jako fotografa i tutaj nie ma żadnego problemu. A teraz przenieśmy się do czasów, w których aktualnie żyjemy, czyli do dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Spotkałem się ze znajomą z liceum i powiedziała mi, że rzuciło jej się w oczy moje zdjęcie Maty na portalu pudelek kropka p l. Zareagowałem na to dosyć dziwnie, ponieważ nigdy nie nawiązywałem współpracy z tym portalem. Postanowiłem bliżej przyjrzeć się sprawie, a to, co zobaczyłem, naprawdę bardzo mocno mnie zszokowało. Portal pudelek kropka p l do praktycznie każdego artykułu o Michale wykorzystywał moje zdjęcie. Oczywiście pod żadnym zdjęciem nie byłem podpisany jako autor, a źródło zdjęcia było podpisane jako instagram kropka com. Drodzy redaktorzy z Pudelka, niestety podpisanie zdjęcia w ten sposób nie wystarczy. Ale lecimy dalej. Wchodzę na Instagram Pudelka i nie zgadniecie, co zobaczyłem. Moje przerobione zdjęcie na grafikę na ich kanale. Oczywiście bez podania autora zdjęcia, no bo po co? Oczywiście również nie wyraziłem zgody na to, żeby moje zdjęcie było wykorzystywane u nich na Instagramie. Nawet nie wiecie, jak bardzo się zdenerwowałem. Wielki portal wykorzystuje moje zdjęcie bez mojej wiedzy i w dodatku na tym zarabia. Postanowiłem więc wtedy opisać całą sprawę na moim Instastory i oznaczyć Pudelka. Wiecie, jaką dostałem od nich wiadomość? Leci podpis. Nasz błąd. Pozdrawiamy, Pudelek. Oczywiście podpisali tylko część moich zdjęć, a nie wszystkie, które znajdują się u nich na portalu, ale mniejsza z tym. Sami tym samym przyznali się do winy. Ale halo, halo, same podpisanie moich zdjęć nie wystarczy. Korzystacie z niego praktycznie do każdego artykułu, bez mojej zgody, zarabiacie na tym, a co więcej, wykorzystujecie je jako grafikę na Instagram. Wtedy postanowiłem, że nie odpuszczę. Skontaktowałem się z kilkoma moimi znajomymi, którzy w przeszłości mieli podobną sprawę oraz skorzystałem z pomocy radcy prawnego. Postanowiłem, że wyślę do nich przedsądowe wezwanie do zapłaty, w którym żądam od nich, żeby wypłacili mi odszkodowanie oraz usunęli moje zdjęcia z ich platformy oraz z ich Instagrama. Od momentu dostania ode mnie tego listu mają czternaście dni, żeby ustosunkować się do tego, co jest w nim zawarte.
A jeśli nie będą chcieli współpracować, to sprawa trafi do sądu. Pamiętajcie, nie dajcie się okradać. To, że nasze zdjęcie jest publiczne na Instagramie, nie znaczy, że można je kopiować i używać do własnego użytku, zarabiając na nim bez zgody autora. To tak nie działa. Walczmy o swoje. Sprawę będę na bieżąco aktualizował na moim Instagramie, więc jeśli jesteś ciekawy, jaki będzie finał tej sprawy, to wszystkie informacje na bieżąco znajdziesz na moim Instagramie. Dodatkowo w opisie wrzucam Wam link do artykułu, który naprawdę bardzo mocno pomógł mi w tej sprawie. Pokazał mi, jaką drogę mogę obrać w momencie, kiedy ktoś ukradł moje zdjęcie. Więc jeśli macie podobny problem, to koniecznie zaglądajcie do tego artykułu, na pewno pomoże Wam to. Dzięki, że jesteście. Jeśli możecie, to podajcie ten film albo post na Instagramie dalej, żeby dotarł on do jak największej ilości osób. Nie pozwólmy, żeby okradali nas w biały dzień i nie ponosili za to odpowiedzialności. To by było ode mnie tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym filmie. Cześć!